Cześć! Jak widzicie w tle w mojej pracowni cały czas lekki bałagan, związany z tym, że przygotowujemy dla Was film, w którym będę chciał pokazać, jak dzięki niektórym patentom i akcesoriom Festoola można usprawnić ergonomię we własnej pracowni. A ten bałagan cały czas trwa, dlatego ja przez prawie tydzień byłem w Warszawie, przez 2 dni był ze mną również Mariusz, bo braliśmy udział w warsztatach, które miałem przyjemność współorganizować razem z marką Festool, a także z Gosią z Odnawialni. Jeżeli jesteście ciekawi, jak te warsztaty przebiegały, to zapraszam Was na relację z tego wydarzenia, a warto zostać do końca filmu, bo gdzieś pod koniec umieszczę dość ważną, myślę, informację również dla Was. Zaczynamy. Warsztaty były pod każdym względem wyjątkowe, dlatego że ja po raz pierwszy miałem okazję współorganizować takie warsztaty z tak poważną marką, jaką jest Festool. No i było to wyjątkowe wydarzenie, bo zebraliśmy pod jednym dachem hobbystów, osoby, które nie są stolarzami, które nie są zawodowcami, a przede wszystkim są miłośnikami pracy w drewnie. Były też wyjątkowe dlatego, że postanowiliśmy, że położymy nacisk głównie na praktykę, więc będzie minimum teorii, a maksimum praktyki. No i po trzecie chodziło nam o to, żeby każdy z uczestników mógł przepraktykować sobie jak największą ilość urządzeń Festoola, tak żeby sobie porównać w ramach nawet jednej kategorii, jak one funkcjonują. Po krótkim wstępie i wprowadzeniu przeszliśmy do salki praktycznej, w której pracę zaczęliśmy od przygotowania sobie takich listew, frezując je odpowiednio z użyciem frezarki górnowrzecionowej, ale też dwóch różnych frezarek krawędziowych. A chodziło o to, żeby z listew powstały piękne ramki, które wykorzystamy do oprawienia w nie certyfikatów, które każdy z uczestników otrzyma na koniec szkolenia. Następnie wykonywaliśmy wręgi na dwóch pilarkach z oferty Festoola. Pierwsza z nich to pilarka CSC, akumulatorowa, mała, poręczna, świetna, bardzo precyzyjna maszyna. A druga to Precisio CS, czyli maszyna większa, również bardzo, bardzo dokładna.
W kolejnym etapie przycinaliśmy listewki pod kątem 45 stopni. Wykorzystaliśmy do tego dwa różne kapeksy, 120 i 60, czyli maszyny o dwóch wielkościach tarczy. No dzięki temu, że skalibrowane były idealnie, to te kąty wychodziły naprawdę świetnie. I super było to, że dla wielu uczestników możliwość skorzystania z kapeksów właśnie, czy z tych pił tarczowych, to była pierwsza w życiu okazja w ogóle do przetestowania tego rodzaju narzędzi. Kolejnym krokiem było przygotowanie ramek do łączenia. Wykorzystaliśmy technikę z użyciem Domino, czyli mojego ulubionego sprzętu z oferty Festool. No, Domino pozwala te ramki połączyć bardzo fajnie. Użyliśmy odrobiny kleju, ściski i mieliśmy czas na kolejne rzeczy. Klej w ramkach sechu, a my w tym czasie po wspólnym obiedzie udaliśmy się do serwisu Festoola, czyli piętro niżej. No, jest to miejsce wyjątkowe. Jeżeli będziecie mieli okazję kiedyś odwiedzić siedzibę Festoola, to koniecznie musicie zajrzeć do serwisu. Serwisu, o którym sami pracownicy mówią, że jest to najlepszy produkt w ofercie Festoola. No i trudno się z tym nie zgodzić, bo serwis marki jest naprawdę na najwyższym poziomie. Używałem różnych sprzętów, różnie było z możliwością oddania do naprawy gwarancyjnej czy pogwarancyjnej. Tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Wysyłacie sprzęt, w ciągu 3 dni sprzęt w zasadzie jest naprawiony i zwrócony, więc okres trwania naprawy jest bardzo krótki. Naprawa gwarancyjna w ciągu 3 lat obejmuje wszelkie prace związane również z czyszczeniem, wymienieniem takich elementów, które mogłyby się zużyć w najbliższym czasie, więc jeżeli macie jakikolwiek sprzęt Festoola, któremu upływa właśnie okres gwarancji, to warto wysłać go tak czy inaczej, nawet zaznaczając, że chcecie tylko dokonać takiego przeglądu gwarancyjnego i w ramach tego przeglądu zostanie sprzęt wyczyszczony i wymienione zostaną te podstawowe elementy.
Ramki cały czas schły, więc przeprowadziliśmy z Gosią jeszcze taką króciutką prezentację, w której opowiedzieliśmy o tym, dlaczego my zdecydowaliśmy się na korzystanie z Festoola. Wróciliśmy do salki praktycznej, no i wykorzystaliśmy do kolejnego etapu kilka różnych typów szlifierek. To już taka końcówka prac nad ramkami. Bardzo te szlifierki były chwalone głównie przez panie, ze względu na taką ergonomię i komfort pracy. Ja z kolei zwracam uwagę na to, że fantastyczne jest to, że można pracować w systemie, czyli ze szlifierką podłączoną do odkurzacza, dzięki czemu naprawdę te prace są czyste, a szlifowanie zwykle czyste nie jest. Gosia z odnawialni zadbała jeszcze o taki finalny sznyt, więc wszystkie ramki były przez nas dekorowane. Można było wykorzystać patyny wszelkiego rodzaju i inne preparaty, bejce do tego, żeby te ramki wyglądały porządnie. No i jak już były skończone, to każdy otrzymał certyfikat, który w swoją ramkę mógł oprawić. No i w zasadzie pozostało nam już tylko wspólne zdjęcie. Ale zanim zdjęcie, to jeszcze niespodzianka dla Gosi, bo Gosia, jak się okazało, miała w tym dniu urodziny, więc Paulina z Festoola błyskawicznie zamówiła kwiaty i torty, które zostały Gosi wręczone. Odśpiewaliśmy wspólne 100 lat. Gosia otrzymała ode mnie kubek, który zamówiłem u mojego przyjaciela z Bolesławca. No, unikatowy, bo z jedyną taką dekoracją. W Polsce takich kubków jeszcze nie było. Te zostały zrobione specjalnie dla mnie i oprócz Gosi takimi kubkami obdarowałem też wszystkich uczestników szkolenia. No jak widzicie po minach uczestników, szkolenie wszystkim bardzo, bardzo się podobało. Bardzo ciepłe słowa, które cały czas spływają do mnie, które słyszę i które czytam ze strony uczestników warsztatów, potwierdzają to moje spostrzeżenie, że warsztaty naprawdę, naprawdę się udały, że były bardzo pożyteczne. To, czego nie widzieliście w filmie, to kolacja, która odbyła się dzień wcześniej, która pozwoliła na to, żebyśmy mogli wymienić się myślami, żebyśmy mogli się zintegrować. I bardzo fajnym elementem tych warsztatów była właśnie ta integracja środowiska, jakim są hobbyści, pasjonaci pracy w drewnie. Ludzie szalenie otwarci, tacy, którzy chętnie dzielą się swoimi pomysłami, swoimi patentami. I wydaje mi się, że tego rodzaju inicjatywa jest po prostu bezcenna.
W filmie widzicie jedną z dwóch ekip, które brały udział w warsztatach, bo już kolejnego dnia po tych zajęciach mieliśmy kolację z drugą ekipą i kolejnego dnia znowu kolejną edycję warsztatów. Więc w ciągu tych dwóch wydarzeń, tych dwóch dni warsztatowych w Festool przeszkoliło się ponad 30 osób. Miały okazję do tego, żeby przetestować narzędzia, jak widzieliście, miały okazję do tego, żeby się zintegrować. My z Gosią mieliśmy okazję do tego, żeby poznać w realu osoby, które śledzą nasze poczynania na Instagramie, na Facebooku czy na YouTubie, co też jest bezcenne, bo no, taki kontakt bezpośredni daje szansę na to, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że to, co się robi w social mediach, jest dla żywych, prawdziwych i fantastycznych ludzi. Więc za tą możliwość spotkania chciałem bardzo serdecznie podziękować, w szczególności Maćkowi, od którego dostałem przy okazji piękne dzieło sztuki, które sam wykonał z kawałków drewna. Kochani, już w czerwcu tego roku planujemy powtórkę, czyli kolejną edycję warsztatów. Będziemy wykonywać inne przedmioty, będziemy używać trochę innych sprzętów, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie śledźcie nasze social media, sprawdzajcie terminy, bo ilość miejsc jest ograniczona. Prawdopodobnie, jak znam życie, to miejsca skończą się w ciągu jednego czy maksymalnie dwóch dni. Sprawdźcie sobie stronę Festoola, obejrzyjcie sobie sprzęty, jeżeli czegoś szukacie, jeżeli szukacie inspiracji, są tam świetne akcesoria na przykład, więc warto chyba też przed wyjazdem na warsztaty sprawdzić sobie możliwości, jakie daje sprzęt firmy. Już niebawem kolejne filmy. W następnym, jak wspominałem na początku, postaramy się zaprezentować Wam, jak powstaje szafka na sustainery z użyciem systemu rozłącznego. Bardzo fajna rzecz. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę, komentujcie, bo wszelkiego rodzaju interakcja z Waszej strony jest cennym wsparciem, za które bardzo Wam dziękujemy. Do zobaczenia w kolejnych filmach, no i mam nadzieję na warsztatach. Cześć!